Cześć, z tej strony Michał.
A ja jestem Rafał.
Jesteśmy showrunnerami w agencji produkującej podcasty Cleverhearted Showrunners,
A to jest pod-podcast Laboratorium Narracji,
w którym realizujemy proste kampanie oparte o storytelling.
I wyciągamy wnioski z ich produkcji.
Rafał, co przygotowałeś do dzisiejszego odcinka?
Pewną ciekawą historię. Powiedz mi, czy kojarzysz postać Leszego?
No, raczej. Sapkowski bardzo spopularyzował tego stwora.
No właśnie, Sapkowski, też Netflix i też producenci pewnej gry komputerowej stworzyli jakąś postać Leszego, którą znamy obecnie. A tak naprawdę Leszy ma zupełnie inne korzenie i chciałem to w pewien sposób pokazać w formie kampanii społecznej, a może lepiej po prostu posłuchajcie.
Myślicie, że życie demona jest proste? Gdy tylko wychodzę z lasu się przywitać...
Jędrek! Szybko, Jędrek! Leszy idzie, łap za widły!
Spalić! Spalić potwora! Na pochybel bestii!
Gdy wóz kupca ugrzęźnie w błocie, chciałbym mu pomóc.
Mm, tylko spróbuj się zbliżyć, potworze. Moi siepacze w mig rozprawią się z twoimi konarami.
Często słyszę, jak biesiadnicy przy ognisku opowiadają piękne historie.
Gniewosz! Gniewosz, patrz! Toć to potwór jakiś!
Bracia moi, szykujcie miecze, dziś się zabawimy.
A przecież jestem tylko chodzącym drzewem. Lubię śpiew ptaków, szum wody w strumyku, leśne zwierzęta i ludzi. Tylko czemu oni widzą we mnie potwora? Wszystko ładnie, pięknie, ale ja się zastanawiam, dlaczego w ogóle użyłeś postaci Leszego, bo z jednej strony, jasne, ma inne korzenie niż to, co pokazał Sapkowski, ale pewnie jest jakiś jeszcze powód.
Wiesz co? Opowiem ci pewną historię.
O, chętnie.
Jak dobrze wiesz, jestem fanem uniwersum Wiedźmina, uniwersum Sapkowskiego i mówię tutaj o książkach i o serii gier komputerowych.
Pomijam seriale.
Tak, do serialu za chwilę przejdziemy. I tak się właśnie zastanawiam, czy bardziej mi się podoba sama historia w książkach, czy cała historia stworzona w tej serii gier, które przecież są fenomenalne.
Ciężki wybór.
Tak, ciężki wybór, mniejsza o większość. Chodzi o to, że zarówno w książkach, jak i w grach została stworzona postać Leszego, która była taka wow, naprawdę taka super. I teraz przejdziemy do serialu.
Gdzie w drugim sezonie Wiedźmina, Netflixows-, Net-, Netflixowskiego Wiedźmina, <laughs> trudne słowo, w trailerze do tej serii był pokazana właśnie postać Leszego i była ona pokazana naprawdę świetnie, a jak już się oglądało serial, to się okazało, że to jest kilkunastosekundowa scena i w dodatku ten Leszy został zmiażdżony przez jakiegoś mutanta, który się pojawił nie wiadomo skąd i po prostu zniszczył całe moje czekanie na to i podejrzewam, że też większości, większości innych osób, które oglądały i czekały na ten moment.
Hmm.
I stwierdziłem, no nie, po prostu no nie, muszę coś z tym zrobić. I ta historia oczywiście jest fikcyjna, bo tak naprawdę wpadłem na ten pomysł po prostu któregoś pięknego wieczoru i stwierdziłem, że muszę to zrobić.
<laughs> Okej, <laughs> dobra. No dobrze, dobrze. Każdy powód jest dobry. A powiedziałeś też, że to jest kampania społeczna, ale szczerze mówiąc zabrakło mi jakiegoś sloganu na koniec. Czego to miałaby być kampania?
To jest doskonałe pytanie i naprawdę nie umawialiśmy się na to pytanie, więc absolutnie nie jestem na to przygotowany.
Absolutnie nie. Improwizuj.
Tak, improwizuję. Tak naprawdę można by lekko modyfikując właśnie zakończenie tej kampanii, czy też nawet samą, samą treść i pozostawiać tylko formę jako trzon, dopasować ją do kilku, do kilku możliwości, więc postanowiłem, że zostawię taką otwartą formę jako bazę, ponieważ w laboratorium narracji się bawimy formą i pokazujemy, w jaki sposób można wykorzystać storytelling i że jest to bardzo uniwersalna metoda. I teraz tak, pierwsze co się ciśnie na myśl, to jest oczywiście kampania przeciwko nietolerancji, bo mamy potwora, który ma wizerunek potwora, demona, którego trzeba spalić, którego trzeba pogonić widłami, a może on tylko właśnie wygląda strasznie, a tak naprawdę ma gołębie serce i jest bardzo przyjazny ludziom, a my go postrzegamy po prostu jako potwora, więc może to być kampania przeciwko nietolerancji.
Mhm.
Inną możliwością może być kampania przeciwko przeinaczaniu faktów przez popkulturę.
<laughs> Ha, okej. Ale czekaj, faktów czy <laughs> mitów?
Czyli coś, o czym... Faktów, faktów o mitach.
O.
Ale do, dobrze, że o tym mówisz, bo tak naprawdę Leszy w mitologii słowiańskiej, czy też w demonologii słowiańskiej jest postacią, która była postrzegana może nie na zupełnie inny sposób niż zostało to przedstawione właśnie w, czy to w grze, czy to w serialu. Natomiast bardzo często Leszy był po prostu takim leśnym dziadem, czy też dziadem borowym, który był pasterzem i władcą lasów, czyli i roślin, i zwierząt.
Mhm.
I najczęściej była to, była to postać, która była opisywana jako ktoś, kto dbał o lasy, dbał o zwierzęta, dbał o rośliny, a w stosunku do ludzi był neutralny, dopóki oczywiście ktoś mu nie wchodził w drogę, czy też nie próbował zaszkodzić jego światu.
Czyli palenie ognisk jest bardzo niewskazane w jego obecności.
Dokładnie, szczególnie jeżeli się wykorzystuje do tego palenia gałęzie, które zostały ścięte z drzew, które właśnie on chroni.
Mhm.
Więc to może być kolejna rzecz. Możemy polecieć troszkę dalej i zrobić na przykład kampanię przeciwko fejkowym informacjom, czy też fejkowym newsom, bo przy delikatnej zmianie również można to było wykorzystać.
Mhm. No tutaj tak do przegadania i trzeba by było ostrożnie do tego podejść, bo pytanie, czy czyjaś interpretacja jest fejkiem, nie?
Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej. A nawet, ale tutaj już można grubo polecieć i na pewno by trzeba było zmodyfikować trochę postaci, można by było spokojnie to zastosować w kampanii przeciwko pisaniu na nowo historii.
<laughs> No trochę by to wymagało rozbudowania, ale chyba widzę, widzę, gdzie by to mogło pójść.
Dokładnie. Dlatego, dlatego właśnie postanowiłem, że zostawię tą otwartą formę i zamiast dokładać narrację, która najczęściej jest właśnie po takiej kampanii storytellingowej, zostawiłem tylko piorun, który pozostawia pewne niedomówienie.
Piorun. Koniecznie piorun.
Koniecznie piorun.
Tak jeszcze myślę, że w sumie to w poprzednim laboratorium mieliśmy podcast Herkulesa, więc potencjalnie całe długie działanie, jakąś dłuższą produkcję. A ta historia Leszego, gdzie, gdzie ona miałaby się znaleźć? Herkules miałby swój podcast, tak? I byłby to faktyczny <laughs> podcast. A to w jakim medium powinno to zostać użyte?
Mhm. Jeżeli chodzi o medium, to w zasadzie tak jak to zrobiłem, można to zrobić w formie audio, <laughs> czyli może to być kampania puszczana na przykład w radio, czy też w podcastach.
Mhm.
Jak najbardziej widzę to w wideo, bo można by to było bardzo fajnie ograć, czy to w formie animacji, czy też w formie jakiejś mieszanej, czyli i animacja, i ludzie, tak jak się robi horrory.
Mhm. Ja sobie to wyobrażam w formie wideo tak, że jak ten Leszy prowadzi narrację, to on jest właśnie takim starym dziadkiem, powiedzmy. Ale jak pojawiają się inne postaci, to one go postrzegają jako potwora, więc on się nie tyle, że on się zmienia, tylko po prostu jest pokazany jako potwór, żeby pokazać perspektywę tych wszystkich wieśniaków w tej historyjce. A w rzeczywistości jestem dziadkiem.
Dokładnie, dokładnie. Co jeszcze? Myślę, że można by było spokojnie też wykorzystać to w postaci billboardów, czy też plakatów, nie wiem, na przykład na przystankach tramwajowych czy autobusowych, gdzie można by było właśnie wrzucić taką postać Leszego, który gdzieś tam zagląda z zaciekawieniem za drzewa i patrzy właśnie na ludzi, którzy na przykład biesiadują przy ognisku i on ma taki tęskny wzrok właśnie, że chciałby z nimi uczestniczyć, a oni mają wrogie spojrzenia. No i oczywiście odpowiedni podpis dopasowany do danej kampanii.
Mhm.
Więc można by to było wykorzystać na wiele sposobów. Mogłoby to być audio, mogłoby to być wideo, mogłaby to być forma, forma plakatowa.
Mhm.
I, I myślę, że można by to było wykorzystać przez różne instytucje. Mogły to by być jakieś stowarzyszenia artystów czy też pisarzy.
Mm.
Mogłoby to być zastosowane przez niezależne media, mogłoby to być wykorzystane przez historyków.
Mhm.
Wszystko w zależności od tego, do czego ta kampania mogłaby służyć. A jeśli pytasz, co dalej, bo tutaj przytoczyłeś kwestię Herkulesa, którego zrobiłeś w poprzednim odcinku, to może być tylko jedna z postaci, która będzie opowiadać swoją historię. Można by tu było spokojnie wybrać sobie innych demonów czy inne bestie z mitologii słowiańskiej. Można by było wykorzystać postaci z mitologii greckiej czy rzymskiej, czy jakiekolwiek inne postacie dostępne w katalogu publicznym na przykład.
Ja myślę, że tutaj warto też podkreślić, że każdy z tych sposobów miałby zupełnie inny poziom budżetu. <laughs> I niestety wideo byłoby najbardziej kosztowne, no bo zapewne wymagałoby tego, żeby zrobić jakąś fajną animację. I tutaj budżet automatycznie skacze nam bardzo. W wersji audio żaden problem. Potrzebujemy głosów, tak? Więc tutaj naprawdę budżet może być relatywnie niski. Oczywiście, jeżeli chcemy wykorzystać jakieś sławne głosy, no to cena idzie w górę, ale myślę, że i tak nie dobije do tej z animacji, bo przy animacji i tak trzeba te głosy mieć też, więc audio górą pod tym względem przynajmniej.
Audio górą zdecydowanie.
Dobra, jeszcze mam jedno pytanie. Rafał, czego się nauczyłeś w trakcie realizacji tego nagrania? Czegoś, co przydałoby się marketerom najlepiej.
Wiesz co, może niekoniecznie, że się nauczyłem, bo to nie są rzeczy objawione, które, które teraz powiem. Natomiast przy tworzeniu tej kampanii potwierdziły się słowa naszych gości z poprzednich odcinków, którzy mówili o tym, że jeżeli chce się opowiadać historię w marketingu, trzeba mieć otwartą głowę, żeby móc wykorzystać tak naprawdę czasem bardzo abstrakcyjny pomysł i po prostu go umiejscowić w określonych realiach i, i, i to będzie naprawdę fajne.
Mhm.
Trzeba być uważnym na to, co się dzieje dookoła, czyli właśnie wykorzystać rzeczy, które się dzieją w popkulturze, o których mówią media, media społecznościowe i to, co się w ogóle dzieje wokół nas. No i trzeba mieć pewną odwagę, żeby właśnie coś takiego stworzyć, bo nie ukrywam, że <laughs> nagrywając głosy do postaci w tej kampanii miałem straszny stres, <laughs> mimo że tak naprawdę działo się to w domu, przy domowym biurku, przy którym pracuję, ale, ale jednak trzeba było pokrzyczeć trochę do mikrofonu, co no ciekawy jestem, jak sąsiedzi na to zareagowali. <laughs> Więc, więc myślę, że, że trzeba mieć naprawdę otwartą głowę, trzeba być uważnym na to, co się dzieje wokół i trzeba mieć trochę odwagi, żeby, żeby jednak to zrobić.
Odwaga. No tak, znowu rzeczywiście potwierdza się, że jest jedną z ważniejszych rzeczy w tworzeniu tego typu kampanii. Powiem ci, że dla mnie ta zabawa głosem to jest jedna z większych frajd, które mamy tutaj w Laboratorium Narracji. <laughs> Ja, Ja jestem w swoim żywiole. <laughs> Jest super. Dobrze. Drodzy słuchacze, jeśli wy widzicie jakiś inny sposób, jak można by było wykorzystać postać Leszego, dajcie nam znać. A jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o opowiadaniu historii, to słuchajcie innych odcinków Marketingu Opowieści. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Wierzymy, że ten krótki odcinek będzie dla ciebie inspiracją do tworzenia marketingu opowieści twojej marki. Zachęcamy również do wysłuchania pozostałych odcinków tego podcastu, w których odkrywamy sekrety prawdziwych kampanii opartych o storytelling. Zajrzyj też na stronę marketing opowieści kropka p l. Znajdziesz tam jeszcze więcej wartościowej wiedzy o tym, jak opowiadać arcyciekawe historie.